Cześć, jestem Tomek. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić dwa dosyć łatwe high ground retake'i. Pierwszy jest dosyć łatwy, naprawdę, ja się go nauczyłem dosyć szybko. A drugi jest też łatwy, ale po prostu ja go nie umiem zbytnio łapać i w ogóle. Próbowałem go robić, ale nie często też, dlatego może. No to tak, pierwszy, double rampa, to najlepiej się zaczyna tak chyba. Robić sobie na jakąś tam wysoką chcecie. Dajecie podłogę, daszek. Najlepiej mieć wyjęte budowanie, lepiej mieć wyjęte po prostu budowanie, żeby też się złapać szybko. To edytujecie to, dajecie tam rampę i skaczecie i się łapiecie po prostu tak i tak, że schody, podłoga, schody. I wtedy jak wyskoczycie, wylądujecie tutaj, edytujecie tutaj dwa klocki albo jeden, to już obojętnie. Ja najczęściej dwa, bo najlepiej jest wtedy dalej pójść. Możecie dać sobie tu rampę, ale nie trzeba, znaczy ścianę, ale oczywiście nie trzeba. Ja nie dam, nie daję. Tutaj dajcie sobie daszek i znowu skaczecie daszek i znowu skaczecie. I to tak wygląda. Jeszcze raz wam pokażę. Tak, tak. No niskim nawet można. Edytujecie dwa. Edytujecie dwa. Dajecie tu rampę. Tu dajecie sobie podłogę i tu rampę, ale w powietrzu, to co nie? Że jak... I możecie dać sobie tu ścianę i tu, i musi być u góry rampa, bo jeżeli jej tu nie będzie, to nie będziecie mieli o co się złapać. Zademonstruję wam. Na przykład tak o. I nie będziecie mieli złapać tej rampy po prostu, a tylko daszek i tyle, co nie? No więc w szybszym tempie to wygląda tak o. I tak nie robię tego za szybko. No ale mniej więcej tak to wygląda. No widzicie. Jeszcze muszę trochę to potrenować, ale to tak wygląda. A drugi jest trochę cięższy, ale zależy w sumie dla kogo. Wystarczy, że tego wyuczycie. Znowu double rampa, jak większość. Tutaj dajecie daszek i tutaj daszek, bo blokujecie od razu tu przeciwnika. On może oczywiście zrobić side jumpa, dlatego to wygląda tak, że dajecie sobie tu rampę i będziecie się łapać ścianą, tak, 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 tak i tak, tak. I wy wylądujecie tutaj I dalej edytujecie sobie tak i możecie robić jakieś 90, co nie? A więc trochę szybszym tempie ja to spróbuję zrobić. Chociaż mi to nie wychodzi. No jak widać, już się mylę. Trochę. Bo nie robiłem tego. No jak widać, <laughs> niezbyt dobrze mi to będzie szło. Może mi wyjdzie raz. To jak wyjdzie, no to zobaczymy się, jak mi wyjdzie. Aha, no to nawet bez przycinania. Ale według mnie najłatwiejszy jest ten O. Bo tu w zasadzie nie musicie jakoś dużo budować, jeżeli nie umiecie budować, no to... Znaczy nie umiecie budować, no tak dobrze nie umiecie zbytnio budować, to wystarczy, że się tego nauczycie i nie będzie jakoś to źle. Bo jak widać, czasami nawet dobrze wychodzi, ale niezbyt często. No ale wychodzi. To wygląda takie coś w zasadzie, jak ciągle robicie i to tak do góry lecicie po prostu na łuku, zamiast przód, to robicie tak. I tak wygląda mniej więcej. I no, tak jak mówię, ten jest według mnie najłatwiejszy dla mnie. Zależy dla kogo będzie. Po prostu robicie takie coś. I mogę jeszcze wam pokazać side jumpa. A side jump to jest takie coś, że macie na przykład takie coś. Nie, nie, oczywiście nie musi, nie takie coś. Po prostu robicie sobie rampę, dajecie tu coś i no właśnie. Biegniecie i takie coś. I dalej robicie, co chcecie w zasadzie. Jak to zrobić? Dajcie sobie to czy to, to już różnicy nie robi. Ja najczęściej daję to. Biegniecie. I tutaj, jak wyskoczycie, musicie wyskoczyć mniej więcej w tym punkcie. Tak o. Żebyście byli jak najbliżej. Ale też żebyście nie uderzyli w ten. O. W daszek czy podłogę, bo to jest jednak ważne. Bo jeżeli uderzycie właśnie tak, no to spadniecie na dół, na przykład jak jesteście wysoko. Więc nauczycie tego najlepiej tak o najpierw. Czyli płynnego wyskakiwania. I większość robi takie coś po prostu. Dokładniej to O, tak o, i ląduje gdzieś tutaj i jesteście ogólnie nisko dosyć i nie możecie nic za bardzo zrobić. Możecie niby odejść sobie i zrobić tutaj retake, ale to powinno ogólnie wyglądać tak, że skaczecie i cofacie się w powietrzu. Jak wyskoczycie, od razu cofacie się. O, no tak jak mówię. <laughs> O, od razu się cofacie. Ja mam już włączone, że daję od razu rampę, ale po prostu w powietrzu musicie cofnąć. Że wyskoczycie. Pokażę wam to w zwolnionym tempie. Teraz patrzcie. O, wyskakujecie i się cofacie od razu. Możecie oczywiście też się obrócić w powietrzu 180. O. Oczywiście nie zawsze on może wychodzić. Tak, bo to nie jest tak, że ty dobrze wszystko robisz, a to ci z każdej próby wyjdzie. To tak nie ma po prostu. To musicie poćwiczyć, o. I skaczecie, ale jak widać, <laughs> nawet tam nie wskoczyłem. O, i teraz się udało, no to jakieś 90 robicie. I tak samo oczywiście można robić, żeby nie było z podłogą. Też właśnie może się pokazać, zrobicie tak, że po prostu dacie rampę z boku, czyli że nie jesteście, nie skaczecie prosto, tylko w bok, tak jakby. I to jest błąd, bo powinniście przy wyskoku być skierowani w tą stronę. Ja właśnie mam z tym problem, ale on jest do wyuczenia. O, jak widać. Od razu sobie zabudowałem. No. Można oczywiście też z tym i z tym. To różnicy nie robi. O, bo zapominam czasami się cofnąć w powietrzu, bo to do przodu i do tyłu, do przodu i do tyłu. To skaczecie i takie coś. I wtedy po wyskoku wyskoczycie do przodu i się cofniecie tak jakby w powietrzu. I dlatego najlepiej właśnie tak robić. Też można zrobić tak, ale to już <laughs> niestety tego nie umiem. Ale można się obracać, 360 robić. Zobaczcie.
Więc to tak wyglądało. To teraz macie powtóreczki z wszystkich rzeczy, których się nauczyliśmy. Więc tak to wygląda. Pierwszy retake, drugi retake i side jump. Jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, to napiszcie w komentarzu, to wytłumaczę. No i to na tyle w tym odcinku. Więc zostawcie łapkę w górę, subika na kanale oraz wpadnijcie na moje social media, które są podane w opisie. No i jeszcze dajcie komentarz, czy było trochę pomocne chociaż. Cześć, właśnie akurat jestem podczas montowania tego filmu i zauważyłem, że się nie pożegnałem, więc siema do następnego odcinka.